Przyjeżdżam sobie tutaj na kawałek równego betonu, ponieważ chcę ściągnąć bliźniaki i rozwieźć wapno w grochu. Tak, dobrze słyszycie, w grochu, ponieważ nie wiem, myślę, że taki klocek będzie ok. Zaraz wam tu wszystko sobie wytłumaczę, znaczy wszystko zaraz wam wytłumaczę, powiem co i jak. Kurde, nie wiem, czy ja dojdę tam teraz. Ha, ha, ha. No właśnie. Czy ja tutaj dojdę? Za wysoko. Żeby to otworzyć z czymś. Dobra, idę sobie po jakąś rurkę znaleźć. I czy ja w ogóle tu z kołem wyjadę? Nie no, chyba tyle to wyjadę. No, dobra, tyle to wyjadę. Dobra, idę po rurkę i zaraz widzimy się z powrotem. Po przerwie. Muszę zaraz jechać po chłopców do przedszkola, ale jeszcze wiecie. Wiecie jak to jest, nie? Jeszcze trzeba zobaczyć, jak to pójdzie, czy pójdzie. I tak dalej, i tak dalej. Mam tutaj od... O kurde! O, poszło. Od stabilizatora jakiś zerwany. I ciach. I mamy to. I jedna. Czyli może trzeba by na dół to, co? No faktycznie. Oj, uwaga! Poszło. Teraz tu tak samo. I ciach. Ta jest luźna. O, na szczęście. Cztery takie klamry. I cyk. Tu chyba w ogóle jakieś rękawiczki były w ciągniku. Kiedyś na pewno były. Są jakieś. Zawsze w każdym ciągniku miałem nowe rękawiczki włożone. Co tutaj teraz? Nie wiem. O co tu chodzi teraz? O, trzeba troszkę poruszać. Odpowiednio. O, ten mnie tak zaskoczył. Hop. Teraz tak. To zabieramy. Chociaż zakładam, że te koło chyba nie no, jak już miało spaść, to już by chyba spadło. Mam rację chyba, co nie?
O. O. Spokojnie, bo tam drzwi są otwarte. Czyli ściągnięcie tego to chyba taki żaden problem. Samemu, żeby to zrobić. Gorzej pewnie z założeniem. Ja tak to zakładałem wcześniej z tatą. Ja je tutaj odłożę sobie. Lepiej było, jakbym ją odwrócił. No, to by było najlepiej. Ech. Nie będzie chciało stać. Dobra, czekaj. No, pod większym skosem je na razie położę. Później trzeba będzie na palety wziąć, na paletę. Nie wiem, czy każde koło na osobną, czy dwa na jedną. O, i już tak będzie sobie stało. Trzeba później to ładnie pozabierać, żeby gdzieś tutaj, nie daj Bóg, dzieciaki się nie kręciły. Położyć, tak jak mówię, na paletę i będzie grało. O, zobaczcie, no ściągnięcie tego to jest... Kurczę, chwila, moment. Chwila, moment. No i zasypujemy 2 tony na drogę i zaraz dzwonię do taty, żeby przyjechał, bo pojechał sobie do domu. Ja byłem z Szymkiem u dentysty. Przyczepa załadowana, więc zaraz lecimy rozsiewać. O. No zobaczcie, tu jakoś, kurczę, folia nie ucieka. Bez żadnego podwiązywania, bez niczego. Przynajmniej ja w domu nic nie podwiązywałem. Dobra. Każda granulka się liczy. O. No i dobra, sypuję drugi i zobaczymy się na polu.
No i jestem na polu. Wapno się sypie. Zobaczcie, 900 kg na hektar. Teraz spróbuję trochę szybciej może pojechać. No tutaj po zweryfikowaniu prób glebowych powiem wam, że jest bardzo źle. Co, za szybko jadę, co? Dobra. Jest bardzo źle. pH leży i kwiczy. Bardzo niskie, bardzo, bardzo niskie nawet mógłbym powiedzieć. Potrzeby wapnowania są wręcz bezwzględne, że tak powiem. No ja i tutaj przed siewem jesienią już zastosowałem, no, jak dobrze pamiętam, 300 bądź 400 kilo właśnie Atrigrana. No i teraz leci 900 kilo na hektar. Dawka no bardzo duża. W życiu tyle wapna granulowanego nie stosowałem. No i zawsze wychodziłem z założenia, że ten poziom pH gdzieś tam się podnosi stopniowo za pomocą no, takich klasycznych wapien, prawda? A to wapno gdzieś tam się stosuje interwencyjnie, gdzieś tak właśnie, żeby może utrzymać pH na odpowiednim poziomie. No ale nie w momencie, kiedy pH mamy tak bardzo niskie. Ja tutaj chciałbym w tym roku po żniwach zasiać rzepak. A rzepak jest rośliną, która no, nie za bardzo lubi wapnowania przedsiewnego. Dużo lepiej wychodzi, gdy pole jest zwapnowane no jakby rok wcześniej, tak? Więc stąd taka, a nie inna decyzja, no tym bardziej, że no już troszeczkę w to pole zainwestowaliśmy, tak? Troszkę pieniążków i no chcielibyśmy, żeby ten groch też nie był tylko po to, że sobie zasieliśmy, tylko żeby on również jakiś tam plon oddał, a żeby on plon mógł wytworzyć, no to chcąc nie chcąc musi być te wapno tutaj zaaplikowane, żeby rośliny no mogły normalnie funkcjonować, prawda? Atrigran ma ten plus, że jest wapnem... O, bo już mówię, kurczę, coś jest nie tak. To jest wapno węglanowe, co prawda, ale to jest wapno granulowane o bardzo dużej reaktywności. Tutaj mamy 50% tlenku wapnia, a reaktywność na poziomie 99%. No zobaczcie, tu widać, gdzie jest lepsza ziemia. O, to od razu widać, to ten groch jest ładniejszy, gdzie jest gorsza, no to jest dużo bardziej, dużo mniejszy. Te rośliny są zacofane w rozwoju. No i tutaj, no, Wiecie, jak to jest z dzierżawami, nie? No, bierze się dzierżawę i pracujemy na tym, co jest. Tutaj ratujemy to, że ta dzierżawa jest wieloletnia, mamy umowę na 10 lat. No i tutaj można inwestować pieniążki, prawda? Stąd też decyzja o tym, że no miałem te wapno, tak jak pewnie wielu z was kojarzy, gdzieś używałem go jako murków we wiacie, więc wapno leżało. Oczywiście pieniądze już były wydane wcześniej, więc to też trzeba policzyć. Co prawda w trochę w niższej cenie wapno było kupione, ale jednak. No i decyzja taka, że jedziemy. Dzisiaj mamy poniedziałek, nie wiem, 9 chyba, 9, tak, 9 dzisiaj. Może coś w środę popada, chociaż ja tej prognozie pogody nie wierzę, bo zawsze co ona pokazuje, że popada, to później finalnie i tak nie pada. No ale to wapno no ma już powiedzmy pod kątem rzepaku również zadziałać, prawda? I zobaczymy, czy tutaj uda się dojechać ciężarówką, bo mam zamówionych 6 czy 8 aut, już teraz nawet nie wiem, wapna, właśnie standard kalku, żeby po tych dzierżawach jechać, aplikować, no i walczyć troszeczkę z tym nieodpowiednim pH. No tutaj brakuje wszystkiego na tym polu, wszystkiego dosłownie. No już tata mówił, o tu trzeba będzie polidapu kupić i tak dalej, albo polifoski w większej ilości, ale ja uważam, że pierwsze co musimy zrobić, to uregulować odczyn, no bo gdy odczyn się podniesie, to prawdopodobnie zostaną odblokowane składniki, które są w chwili obecnej zablokowane w glebie. Zobaczymy, na jakim poziomie to się uda uzyskać. Ten proces gdzieś tam będzie odwrócony w momencie, kiedy te składniki dzisiaj są zablokowane. Oj, tu za blisko pojechałem. Ale na pewno część z tych składników zostanie odblokowana, a wsypanie wapn z nawozów, gdy pH mamy około 4 albo i niżej, gdzieś tam nawet są działki, próby glebowe, które wykazują zawartość odczyn pH poniżej w ogóle skali. No stąd decyzja taka, a nie inna, tak jak powiedziałem, lecimy z tym, lecimy. No lecimy w sumie, bo tata przyjechał przed chwilą z ciągnikiem, z przyczepą, będziemy sypać. No dawka 900 kg na hektar, no bardzo duża, bardzo duża. Ja wiem, że to może z ekonomią teraz w tym roku mieć niewiele wspólnego, no ale przede wszystkim to ma w przyszłości dać pozytywny efekt. No ja wierzę, że ten pozytywny efekt uda się uzyskać, że to nam się w przyszłości zrekompensuje. I pusty rozsiewacz, mamy 2 hektary z kawałkiem, bo tu 2,20. No i co, musiałbym teraz się cofnąć teraz po ścieżkach dookoła, a pierdziele tu przejadę przez ten. Teraz nic się nie stanie tym roślinom. No tak to wygląda, no. W tym roku tutaj o jakimś zysku z grochu to chyba nie ma mowy.
No ale robimy, mówię, działkę. Pole mamy 10 na 10 lat. O tu, więc warto zainwestować, uważam. No ten groszek jest w sumie, zobaczcie, na całości, no tu jest ładny. W dołkach widać od razu, trochę inna ziemia, trochę może więcej wilgoci i groszek jest dużo ładniejszy. Ogólnie jest groszek spoko, naprawdę tata sam mówił, że no nie myślał, że w ogóle tutaj ten groch tak będzie na całości, no ale pewnie gdybyśmy wiedzieli, że to jest tak niskie pH, to byśmy może i wcale grochu nie zasieli. Ale że no próby wyszły później, dostaliśmy później, aniżeli gdzieś tam zaczęliśmy zasiewy, no to decyzja taka, a nie inna i groch jest zasiany i w przyszłości będzie rzepak, bo trzeba czymś ten płodozmian zrobić. Tutaj sam właściciel mówił, że no tutaj groch ryzykowny temat bardzo i no raczej gdzieś tam tutaj zawsze ze zbożami sobie gdzieś tam radził, więc no trzeba przełamać czymś ten płodozmian, trzeba, no znikąd te wartości w glebie się nie zrobią, tak? Trzeba powalczyć o próchnicę, trzeba powalczyć o odpowiedni poziom pH i wtedy dopiero będziemy mogli mówić, myśleć coś o jakichś tam w przyszłości plonach, ale to pewnie za 3, 4 lata. No zobaczymy. O, już tata stoi i czeka na mnie. Tak naprawdę to on do mnie powinien przyjechać, a nie, kurna Olek, ja muszę jechać, kuźwa, taki kawał do niego, no. Kto to widział, kurde balans, no kto to widział?